Ach, te życie. Plan A dzisiaj nie wypalił na odcinek, plan B też nie, wszystko się posypało, chociaż było wszystko dopracowane, tylko nagrać dla Was. Więc wprowadziłem plan C. Dawno tego typu odcinka nie było na kanale. Myślę, że z chęcią zobaczycie. Cześć, dzisiaj kolejny odcinek, jak ja to robię. Pokażę Wam, jak konfiguruję swojego OBS-a pod live. Dobra, zaczynamy. Pierwszą rzecz, którą warto zrobić na początek, użyć kreatora konfiguracji automatycznej. Bo w większości przypadków to narzędzie działa świetnie. Ja wybieram sobie oczywiście streamowanie, nagrywanie materiałów, wszystko optymalnie. Możemy tylko do nagrywania materiałów skonfigurować nasz komputer. Wtedy lepiej to dobierze, jeszcze więcej wyciągnie z tych ustawień. Lub wirtualna kamera. Ale nie wiem, co to jest do tego momentu. Jeszcze o tym nie czytałem. Ja sobie nastawię streamy i nagrywanie materiałów. I tak, oczywiście, rozdzielczość jest Full HD. Tutaj to użyj bieżącej rozdzielczości monitora. OK. I tutaj ja sobie, bo są różne opcje ustawiania, jak chodzi o FPS. Ja biorę po prostu 60 klatek, bo chcę mieć 60 klatek na swoich materiałach, do tego dobierze dalej. Klucz streama już mam ustawiony, z tego co pamiętam. Ale już miał ustawiony. Więc poczekajcie chwileczkę. Ja sobie odpalę przeglądarkę. Oczywiście ją przejadę na drugi ekran, żebyście nie widzieli co i jak. Sobie szybciutko wejdę na swojego YouTube'ka i sobie to dodamy. Transmisja. Aha, dobra, bo ja to muszę wejść. A jest, dobra, klucz. Kopiuj. Sobie wkleimy klucz. Myślałem, że już mi weźmie go. Tak, dobra. I już zaczynamy. Dobra, to już jest niepotrzebne. Tu sobie konfiguruję, wszystko sprawdza elegancko. Ten materiał nagrywam drugim OBS-em. Tak jest najprościej, bo Nvidia Experience coś nie chciała dobrze przechwytywać, waliła na drugi ekran, więc trudno.
Dobra, i tutaj nam skonfigurowało teraz, wszystko pokazało co i jak. Oczywiście NVENC użyty, jak chodzi o parametry. Poczekajcie chwilę, bo gdzieś kursor mi o, jest. Rozdzielczość 60 klatek. Bitrate obrazu ustawiło mi na 10 tysięcy. Tak, ale YouTube 4,5 tysiąca tylko obsługuje, to jest optymalne. Dlaczego tak duży? Bo mam internet spory 300 MB na sekundę praktycznie, więc mógł sobie na to pozwolić. Mogę sobie na to pozwolić, ale nie wszędzie. Na przykład na Twitchu chyba by to dało różnicę. Ok, ale jak mówię, tu mam wszystko poustawiane średnio i tutaj jakość nagrywania, wysoka jakość, średni rozmiar pliku. Ja sobie zastosuję te ustawienia. I dzisiaj je przetestuję na live'ie, który będzie. To znaczy w poniedziałek, bo ten materiał w poniedziałek nagrywam. Ok, jak mamy to zrobione, trzeba ustawić sobie na przykład sceny. Tutaj mam ustawioną scenę i różne, oczywiście różne sceny, takie sprawy. A to robimy w prosty sposób. Oczywiście tutaj pokażę Wam, napiszę sobie test, tę literkę. Tak w skrócie. Tu mamy plus i dodajemy sobie jakieś elementy. Tu mamy wszystkie elementy, które sobie dodajemy. Przechwytywanie gry możemy sobie wrzucić. Dodaj urządzenie. Na przykład ja mam tu już kamlinka przygotowanego, możemy sobie dodać. Ogólnie tu wszystko szukamy, dodajemy sobie różne opcje. One są prosto zaznaczone. Przechwytywanie wyjścia dźwięku, obrazy, pokaz slajdów. To sobie sami oblukacie. Co jest ciekawego, że tu mamy różne filtry, możemy sobie wymazywać jakieś tam elementy, kluczować z danego obrazu, co nam przeszkadza. Osobiście z tego nie korzystałem. To na tyle. Z tymi parametrami będzie live, zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Chociaż wczoraj na przykład coś przy Apexie narzekaliście na wygląd streama. Tylko z tym, że czasami warto na przykład obniżyć parametry gry, by zyskać moc obliczeniową komputera do live'a, do streamowania. Na średnich ustawieniach też na przykład wasza gra będzie ładniej wyglądała, będą wasi widzowie zadowoleni, a wy możecie zyskać na jakości. A jeszcze właśnie sobie wejdziemy w ustawienia. Coś wam pokażę.
Wyjście, dobrze mówię, stream, nie, wyjście, wyjście. MP4, to jest do nagrywania, oczywiście bierzemy profil zaawansowany, stream. A i stream mamy ustawioną jakość już tu automatycznie na 4,5 tysiąca. To mi nie zmieniło. Chociaż tam pokazywało, że jakość będzie większa, ale taką zbadało, że taką można pewnie to. Ja tu mam 4,5 tysiąca ustawione, chociaż mogę nawet chyba około 30 kilobajtów na sekundę ustawić. Z tym, że jak mówiłem, YouTube 4,5 to jest idealne. Jak się więcej ustawi lub mniej, to krzyczy, że jest coś nie tak. Na razie, cześć, pa. Pa, pa.